Rozmowa poranka.
dwadzieścia jeden minut do dziewiątej. Bogusław Ziętek, przewodniczący Wolnego Związku Zawodowego Sierpień osiemdziesiąt. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Panie przewodniczący, informacja z ostatniego tygodnia. Właściwie to zobaczymy, czy informacja, czy na razie tylko takie wskazanie, że import węgla ma być zablokowany. Przekazali to w ubiegłym tygodniu przedstawiciele Ministerstwa Przemysłu. Tak to będzie, jak to się przedstawia? Czy to raczej jest tylko takie optymistyczne myślenie?
Nie no, to jest zdecydowanie informacja, dlatego że pani minister powiedziała, że zakaże spółkom Skarbu Państwa sprowadzania węgla z importu, a te spółki Skarbu Państwa w ogromnej części odpowiadały za ten import. Wie pan, mnie poraziła informacja, którą równocześnie przekazała pani minister, minister, że jeszcze w listopadzie ubiegłego roku, a więc już wtedy, kiedy wiadomo było, że poprzedni rząd nie będzie dalej rządził, wtedy, kiedy wiadomo było, że na zwałach polskich kopalń, w polskich portach i w różnych miejscach leżą miliony ton węgla. Ja oceniam, że to jest na dzień dzisiejszy około czternastu milionów ton węgla tego sprowadzonego z importu. Jeszcze wtedy spółka córka spółki P G E o nazwie P G E Paliwa zamówiła od trzech do czterech milionów ton. No to, to są sytuacje, w których my sami podrzynamy sobie gardło. Ta sprawa powinna być zbadana przez stosowne służby. Ja mam nadzieję, że nigdy już nie wrócimy do sytuacji, w której będziemy sprowa- sprowadzać rocznie dwadzieścia milionów ton węgla, który, z którym potem nie wiadomo, co zrobić, dlatego że ten węgiel jest gorszej jakości. To jest...
A no właśnie, tu się zatrzymamy, pozwoli pan, no bo to, że wprowadza się zakaz, no to nie sprawi, że tak, że koszty wydobycia u nas węgla nadal nie będą wysokie, że warunki geologiczne się zmienią na lepsze, no tego nie będzie, a to właśnie się argumentowało, że stąd był ten import.
No ale <clears throat> wie pan, było dokładnie odwrotnie. Kiedy polska energetyka, a przede wszystkim P G E zaprzestało odbierania węgla z naszych kopalń, to myśmy zjechali z wydobyciem węgla z trzydziestu dwóch milionów ton w Polskiej Grupie Górniczej do dwudziestu trzech milionów ton. No jeżeli zmniejszyliśmy wydobycie o osiem dziewięć milionów ton, to to musiało skutkować poprzez wzrost kosztów. Górnictwo jest w, te, w ten sposób skonstruowane, że im mniej węgla wydobywamy, tym go wydobywamy drożej. Natomiast brak odbioru ze, ze strony energetyki, przypomnę, wtedy zakontraktowanego węgla spowodował właśnie taką sytuację i potem szaleństwo na rynku, za które odpowiada premier Morawiecki i pani minister Moskwa, że zaczęliśmy sprowadzać węgiel nie ten, którego potrzebujemy. Przecież nam brakowało tak naprawdę węgla grubego dla odbiorców indywidualnych, dla odbiorców komunalnych, a myśmy na potęgę zaczęli zwozić węgiel, węgiel miały energetyczne dla energetyki zawodowej. Zresztą tylko tym węglem się, się handluje, w związku z tym To było po prostu, to był po prostu błąd ze strony rządzących, ogromny błąd, który kosztuje nas bardzo wiele. Więc to, że my dzisiaj wydobywamy węgiel w cenach niekonkurencyjnych, wynika z tego, że wydobywamy tego węgla mniej niż kopalnie powinny wydobywać. Ja przypomnę, że nadal energetyka zawodowa zużywa około czterdzieści milionów ton węgla, a więc znacząco mniej niż wydobywa go się w Polsce.
No to jeszcze za moment.
Gdyby energetyka zawodowa odbierała to, co wydobywamy, to te koszty byłyby dużo niższe.
Pozwoli pan, że za moment jeszcze o energetyce, ale jest tutaj jeszcze jedna kwestia, która no, nie wiadomo, czy wpłynie pozytywnie na całe to zjawisko zakazu importu węgla, no bo prywatni dostawcy nadal będą mogli sprowadzać.
Prywatni dostawcy, prywatni dostawcy dostarczają głównie węgiel ten komercyjny, o którym mówiliśmy. To był węgiel, który był wcześniej sprowadzany z Rosji. Rosja miała blisko osiemdziesiąt procent rynku węgla odbiorców indywidualnych i tym prywatnym odbiorcom będzie się nadal opłacało sprowadzać węgiel, który konsumują gospodarstwa indywidualne. Mamy nadal cztery miliony gospodarstw, które są opalane węglem. I tutaj nic nie zrobimy, dlatego że po pierwsze w Polsce tego węgla, tego akurat węgla brakuje i on musi być sprowadzany. I po drugie, no jeżeli ktoś chce kupować węgiel z Kazachstanu na przykład, to po prostu go będzie kupował. Ja mówię o węglu dla energetyki zawodowej i tutaj tego węgla mamy w nadmiarze. Natomiast energetyka e, uważa, że może w tej, w tej kwestii dyktować warunki górnictwu w taki sposób, żeby, żeby to górnictwo dobijać.
A przypisanie kopalń właśnie, no bo to rozwińmy ten wątek. Jest pomysł też przypisania kopalń do elektrowni spółek energetycznych.
To właśnie ja, ja w ogóle nie rozumiem całego, te, całego tego zamieszania, dlatego że przypisanie kopalń ma już miejsce i musi się tylko pogłębiać.
To się uda?
Tu nie chodzi o, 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 o połączenie górnictwa z energetyką, tu nie chodzi o jakieś, jakieś y, kwestie związane z kapitałowym łączeniem, tu chodzi o to, żeby konkretne kopalnie dedykowały swój węgiel do ko- konkretnych elektrowni. I wie pan, no to jest o tyle sensowny pomysł, że dyskusja nad nim nie powinna mieć miejsca. No jeżeli mamy kopalnię Bolesław Śmiały i elektrownię Łaziska, to jest oczywistym, że z tej kopalni Bolesław Śmiały węgiel będzie trafiał do elektrowni Łaziska, bo trafia on tam za, za pośrednictwem taśmociągów.
To, to
Jeżeli mamy, jeżeli mamy energetykę w postaci y, y, spółki Tauron, y, która ma kotły na, na węgiel kamienny, to w sposób oczywisty te, tej, tym, spół, tym, tym zakładom energetycznym przypisane powinny być kopalnie byłego, byłego Tauron Wydobycie, czyli Janina Sobieski przede wszystkim.
powinno być oczywiste.
Podobnie jest z P G E. My mamy kopalnie, które są dedykowane do, do spalania węgla kamiennego w tych elektrowniach.
To okej, wydaje się to naturalne, tak jak pan mówi, no tylko dlaczego ta zapowiedź wywołała burzę? Na giełdzie spadki.
Dlatego, że Dlatego, dlatego wie pan, że po pierwsze energetyka tego nie realizowała, Po drugie, z zupełnie niezrozumiałych względów spółka P G E Paliwa na przykład sprowadzała rocznie cztery miliony ton węgla, mimo że ten węgiel był do pozyskania w polskich, w polskich kopalniach. A po trzecie, wie pan, spadki na giełdzie zostały wykorzystane do, do spekulacji. Ktoś po prostu postanowił zrobić na tym dobry interes. To się nazywa wstrząśnięcie frajerów. Wywołano panikę, z którym wywiad pani minister nie miał nic wspólnego. Ja go bardzo dokładnie czytałem i tam nie ma ani słowa na temat tego, co wywo- wywołało niepokój na giełdzie. Ktoś po prostu skupił tę akcję na, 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 na dołku i, i sprzedał je z zyskiem, a przy okazji usiłowano utrącić panią minister Marzenę Czarnecką, która dość dobrze sobie poczyna w Ministerstwie Przemysłu.
I y, jeśli dobrze sobie poczyna, no to może z racji tego pojawiły się w ubiegłym tygodniu głosy, że ma zostać zdymisjonowana.
No ale nie wszystkim właśnie to się podoba. Nie wszystkim podoba się to, że górnictwo zaczęło się porządkować. Nie wszystkim podoba się to, że górnictwo um, rzeczywiście szuka rozwiązań, które będą um, zmierzały w kierunku um, mniejszych dopłat do tego górnictwa. Bo przecież wszyscy musimy świadomość, mieć świadomość tego, że ta sytuacja, um, o której mówiliśmy sprzed dwóch lat, sprzed trzech lat doprowadziła do tego, że dzisiaj górnictwo będzie potrzebowało dofinansowania z budżetu państwa. Zresztą to jest przewidziane w umowie społecznej, tutaj żadnego zdziwienia nie ma. Natomiast to wszystko da się zrobić w sposób o wiele bardziej racjonalny. Jeżeli my, górnicy, będziemy racjonalizować wydobycie, mam tu na, na myśli przede wszystkim nie zmniejszanie tego wydobycia, tylko wydobywanie węgla jakości, bo prawda jest również taka, że my wydobywamy węgiel biorąc pod uwagę miliony ton, a nie zawsze koncentrując się na jakości tego węgla. My mamy owszem zwały, mówię tutaj o kopalniach, ale połowa z tych zwałów to jest węgiel klasy szesnaście siedemnaście, a więc węgiel niesprzedawalny, więc również po naszej stronie jest tutaj wina i odpowiedzialność, ale to wszystko da się uporządkować, tylko ktoś musi się tym zająć. Pani minister pokazuje, że chce się tym zajmować.
A,
Pierwsze kroki skierowała do Brukseli, żeby
a nie obawia się pan, że jednak energetyka będzie miała tutaj zdanie kluczowe, a nie górnictwo?
No to będzie, to będzie ze stratą dla nas wszystkich, bo to nie, nie polega na tym, że y, y, odbywa się przeciąganie liny pomiędzy energetyką a górnictwem. Produktem końcowym jest energia, którą mamy w, w gniazdku i jeżeli energetyka tutaj będzie grała swoje, y, niszcząc polskie górnictwo, y, to wówczas po prostu będziemy skazani na energię z importu. Już w dużej części jesteśmy na to skazani i, i ta energia będzie dużo droższa. Nadal jest tak, że energia y, ze źródeł konwencjonalnych jest kilkukrotnie tańsza niż energia ze źródeł odnawialnych, a póki nie mamy atomu, a z tym nie wiadomo jak będzie i kiedy będzie, to podstawą polskiej elektroenergetyki będzie węgiel kamienny i brunatny. Energetyka nie może prowadzić własnej polityki, to wszystko musi być w ramach polityki państwa.
Panie przewodniczący, ostatnia kwestia, bo pojawiły się w ostatnim czasie chęci na podwyżki i w J S W, i w P G G, ale pan mówi, sytuacja trudna.
No, to nie tylko ja mówię, sami górnicy to rozumieją, że jest układ taki, że tam, gdzie domagamy się, aby umowa społeczna weszła w życie, tam jest opisana pewna ścieżka wzrostu wynagrodzeń. I albo decydujemy się na otwarcie tej puszki Pandory, którą jest umowa społeczna i renegocjujemy wszystko, albo godzimy się na to, żeby harmonogram likwidacji kopalń, harmonogram odejścia od węgla był zgodny z tą umową społeczną, a jesteśmy coraz bliżej do jej notyfikacji i wtedy musimy się zastanowić, czy, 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 czy nam się to opłaca.
No, umowa społeczna pewnie...
Górnicy, górnicy dzisiaj doskonale rozumieją, że pracę trzeba szanować i moim zdaniem będą woleli dłużej pracować niż za rok czy półtora roku dyskutować o tym, ile kopalń będzie trzeba w szybkim tempie zamykać.
Czyli jeśli do pana przyjdą związkowcy no, niżej postawieni może, to pan im powie, co, dajcie, dajcie sobie na razie na wstrzymanie?
Ale wie pan, wie pan, to nie ma potrzeby, żeby oni przychodzili, dlatego że oni są na bieżąco. Te sprawy są, są między nami dyskutowane. Ja będę w tej sprawie namawiał moich kolegów do wstrzemięźliwości, co nie oznacza, że w górnictwie podwyżek nie będzie. Będą, tylko moim zdaniem powinny one trzymać się ram umowy społecznej.
Bogusław Ziętek, Sierpień osiemdziesiąt, dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Radio eM sto siedem i sześć F M.